Witajcie na naszym kanale. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, zanurz się w niezwykły świat, który łączy ludzi o podobnych przekonaniach z każdego zakątka globu. Nasza misja to nie tylko dzielenie się z wami autentycznymi chrześcijańskimi świadectwami. Chcemy przekazać wam historie, które są żywym świadectwem mocy Królestwa Bożego. Przygotuj się na podróż, która odmieni twoje spojrzenie na wiarę, na życie, na świat, który nas otacza. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, by na bieżąco odkrywać, jak potężna i przemieniająca może być prawdziwa wiara. Zrób coś małego, ale ważnego dla nas. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij teraz przycisk subskrypcji i dzwoneczek obok. Niech inni też usłyszą te słowa. Przekaż link do tego filmu swoim znajomym i rodzinie. Podziel się swoimi myślami w komentarzu poniżej. Jeśli nie wiesz, co napisać, wystarczy krótkie Jezu, Ty się tym zajmij, Jezu, ufam Tobie lub Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Dziękujemy. Dzisiaj Asa dzieli się z nami swoim niezwykłym doświadczeniem, które miało miejsce zaledwie kilka dni przed jednym z najważniejszych momentów w życiu każdego młodego człowieka – ukończeniem szkoły. Wszystko zaczęło się niewinnie, od szkolnego pikniku, który miał być radosnym świętowaniem zbliżających się uroczystości. Nikt nie spodziewał się, że dzień ten zmieni życie Asy na zawsze. Podczas tego pikniku Asa zdecydował się na chwilę relaksu w wodzie. Pływał w kierunku tratwy, kiedy nagle jego ciało zdradziły skurcze. W jednej chwili zamiast radości i śmiechu zapanował strach i przerażenie. Asa zaczął tonąć. To, co przeżył pod wodą, przekracza granice ludzkiego pojęcia. Utonięcie, które powinno zakończyć się tragicznie, stało się początkiem czegoś, co Asa opisuje jako przejście w światło. W tej desperackiej sytuacji, kiedy życie wydawało się uciekać z każdą kolejną sekundą, Asa doświadczył czegoś niezwykłego. Zamiast ciemności i końca pojawiło się światło. Światło, które nie było tylko fizycznym zjawiskiem, ale czymś o wiele głębszym przesłaniem i obietnicą. To przeżycie bliskie śmierci, które Asa dzieli się z nami dzisiaj, otwiera drzwi do zrozumienia, że istnieje coś więcej poza tym, co widzimy. W najmroczniejszym momencie swojego życia, kiedy Asa walczył z bezlitosnymi skurczami, pogrążając się coraz głębiej w ciemnych wodach jeziora, przyszedł ból i rozpacz, które wydawały się niemożliwe do zniesienia. Opowiada o uczuciu, jakby każda komórka jego ciała krzyczała z bólu i desperacji, gdy bezskutecznie szukał powietrza, które mogłoby przywrócić mu życie.
To była walka o każdy oddech, walka, która wydawała się przegrana. W tej chwili ekstremalnego cierpienia, kiedy Asa był już na granicy wytrzymałości, usłyszał wewnętrzny głos. Był to głos, który wbrew jego instynktowi przeżycia sugerował mu, aby na chwilę odpoczął. Odpocznij tylko na moment, powiedział głos, podczas gdy Asa walczył z panicznym pragnieniem, by wyrwać się na powierzchnię i zaczerpnąć powietrza. Mimo totalnej desperacji ten spokojny, niemal ojcowski głos kontynuował: czy chcesz odpocząć tylko na chwilę? Asa, w obliczu tej niezwykłej sytuacji, gdzie jego życie wisiało na włosku, postanowił posłuchać tego tajemniczego głosu. Zdecydował, że odpocznie, mimo wszystko. W chwili, kiedy zgodził się odpuścić, nastąpiło coś nieoczekiwanego. Wewnętrzny ból i strach zaczęły ustępować, otwierając drogę do czegoś nowego, czegoś niezwykłego, co czekało na niego po drugiej stronie tej mrocznej kurtyny. Kiedy Asa zdecydował się odpuścić, doświadczył czegoś niezwykłego. Jego świadomość wydawała się opuszczać fizyczne ciało, które było uwięzione w mule na dnie jeziora. W tym momencie, zamiast zimna i bólu, ogarnęło go ciepło i uczucie absolutnego pokoju. Opisuje to jako przekroczenie granicy między życiem a śmiercią, gdzie zamiast końca odkrył nowy wymiar istnienia. W tej nowej rzeczywistości Asa spotkał istoty złożone z czystego światła. Mówi, że choć ich formy były eteryczne i zbudowane z światła, mógł rozpoznać w nich rysy zarówno ludzkie, jak i boskie. Te istoty emanowały miłością i mądrością, które natychmiast uspokoiły jego duszę pomimo całkowitej odmienności sytuacji. Wśród tych istot światłości jedna wyróżniała się szczególnie. Była to postać, którą Asa bez wahania rozpoznał jako Jezusa. Komunikacja z Jezusem nie odbywała się poprzez słowa, lecz na poziomie głębokiego wewnętrznego zrozumienia. Jezus przekazał Asie wizję przyszłości oraz konkretne zadanie do wykonania. Miał wrócić i dzielić się swoim doświadczeniem oraz ostrzeżeniem, które ma kluczowe znaczenie dla przyszłości świata. Te momenty, choć pozbawione słów, przyniosły Asie głębokie zrozumienie jego roli i misji na ziemi. Był to przekaz pełen nadziei, ale też wielkiego obowiązku, który Asa przyjął z poczuciem głębokiej odpowiedzialności. Podczas tego niezwykłego spotkania z Jezusem Asa otrzymał serię wizji przyszłości, które były zarówno przerażające, jak i pouczające.
Widział sceny ogromnych bitew, które rozgrywały się na różnych kontynentach. Ludzie różnych narodowości i epok walczyli ze sobą w okrutnych konfliktach, które pozostawiały za sobą tylko zgliszcza i cierpienie. Kolejne wizje ukazywały katastrofalne powodzie, które pustoszyły miasta i wsie. Asa widział, jak potężne fale wody zalewają budynki, niszczą samochody i porywają ludzi w swoje mroczne głębiny. Przerażające obrazy trzęsień ziemi i erupcji wulkanów również były częścią tej przepowiedni. Ziemia rozstępowała się, pochłaniając domy, a wulkany wybuchały z ogromną siłą, zasypując okolice popiołem i lawą. Jezus przekazał Asie, że te wizje nie są tylko ostrzeżeniami o nadchodzących katastrofach naturalnych, ale również symbolizują przyszłe próby dla chrześcijan na całym świecie. Miały one na celu przygotować wiernych na czas wielkich prób i zawirowań, których doświadczą w nadchodzących latach. Asa zrozumiał, że jego zadaniem jest nie tylko ostrzec świat przed fizycznymi zagrożeniami, ale również umocnić wiarę i wytrwałość duchową współwierzących. Przesłanie, które otrzymał, było jasne. Nadszedł czas, aby chrześcijanie na całym świecie zjednoczyli się w modlitwie i wzajemnym wsparciu, przygotowując się na wyzwania, które przyniesie przyszłość. To wezwanie do duchowego przebudzenia i odnowy miało być kluczowym elementem jego misji po powrocie na ziemię. Po tym głębokim i przekształcającym doświadczeniu Asa stanął przed koniecznością powrotu do swojego cielesnego bytu. Proces ten rozpoczął się nagle, gdy jego duchowa podróż dobiegła końca. Asa opisuje moment, kiedy jego świadomość wracała do ciała zimnego i przesiąkniętego wodą, leżącego na brzegu jeziora. Był to moment pełen kontrastów, od uczucia nieograniczonego ciepła i światła do nagłego, chłodnego zetknięcia z rzeczywistością. Niemal natychmiast po powrocie do ciała Asa zaczął odruchowo kaszleć, wypluwając wodę, która zalała jego płuca. To fizyczne oczyszczenie było bolesne, ale konieczne do pełnego powrotu do życia. Wokół niego zebrali się przyjaciele i nauczyciele, którzy byli świadkami jego dramatycznego wypadku, teraz starali się pomóc mu w odzyskaniu oddechu i sił. Mimo ulgi, jaką przyniosło mu wydostanie się na bezpieczny brzeg, wewnętrzne uczucie straty było przytłaczające. Asa czuł głęboką tęsknotę za światłem i miłością, które doświadczył poza granicami fizycznej egzystencji.
Ta utrata była równie intensywna, co wcześniejsze doświadczenie tonięcia. Opowiada o tym, jak trudno było mu pogodzić się z powrotem do świata, który nagle wydał się mu mniej realny, mniej intensywny niż to, co doświadczył po drugiej stronie. Chociaż był wdzięczny za drugą szansę na życie, to przesłanie, które otrzymał, a także uczucie nieograniczonej miłości, które tam doznał, na zawsze zmieniły jego spojrzenie na świat. Asa wiedział, że jego zadaniem jest teraz dzielić się tą wiedzą i uczuciem z innymi, aby mogli zrozumieć głębszy sens istnienia i zbliżające się wyzwania, które czekają ludzkość. Dziękuję Wam serdecznie za to, że poświęciliście czas, aby wysłuchać tej niezwykłej opowieści. Doświadczenia, jakie przekazał Asa, niosą ze sobą głębokie przesłanie, które ma moc zmieniać serca i umysły. Jeśli to, co usłyszeliście, poruszyło wasze serca, proszę was o polubienie tego filmu i udostępnienie go dalej. Niechaj jak najwięcej osób dowie się o tej niezwykłej historii i przesłaniu, które niesie. Jeśli jesteście tu po raz pierwszy i czujecie, że treści, które oferujemy, mogą wzbogacić wasze życie, gorąco zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnych z naszych przyszłych filmów, które, mamy nadzieję, będą równie inspirujące i pouczające. Jeszcze raz dziękuję za waszą obecność i wsparcie. To dzięki wam możemy dzielić się tymi ważnymi historiami. Niech Bóg błogosławi was wszystkich. Drodzy słuchacze, jeśli podobał wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.